Nie jesteście moimi rodzicami! Kto ci powiedział? Jak to kto? Bratanek siostry mojego wujka ze strony brata ciotecznego. Pomyślałaś chociaż o ojcu? Pomyślałaś, jak on by to przeżył? Jaki to byłby dla niego szok? Nie zwalaj winy na ojca. Rak jąder to nie jest nic poważnego. Hmm? Antonio Maraka? Przestań. Dobrze o tym wiedziałaś. Dlaczego nie mogłaś mi powiedzieć, że nie jestem waszą córką? Chciałam ci powiedzieć, ale nie było okazji. Nie było okazji? Trzydzieści dwa lata mieszkamy pod jednym dachem, a ty nie miałaś okazji powiedzieć mi, że nie jestem twoją córką? Nie zrozumiałabyś. Zawsze byłaś głupia. Głupia? Co tu się dzieje?